Adusia, dlaczego ty jeszcze śpisz?
Bo mam wygodną poduszkę.
A co to za poduszka?
To jest tempur. Cześć! Jak wiesz, sen to jedna z najważniejszych czynności w naszym życiu. Pomaga nam redukować stres.
Ma ogromny wpływ na pamięć i efektywną pracę mózgu.
I dzięki temu mamy dużo energii na kolejny dzień.
My przez ostatnie 2 miesiące miałyśmy możliwość testować poduszkę firmy Tempur. Pokrótce opowiemy Ci tą historię tej firmy, żebyś wiedział, dlaczego jest to takie wyjątkowe i z czym to się w ogóle...
Wiąże.
Dokładnie. No, czemu ja zawsze powtarzam dokładnie?
<laughs> Super sprawa, dokładnie!
Na początku lat 70. NASA stworzyło specjalną pianę, którą wypełniali skafandry astronautów. Okazało się to naprawdę fenomenalnym odkryciem, ponieważ piana zabezpieczała ich przed szkodliwym oddziaływaniem, zmniejszała nacisk i dopasowywała się do kształtu ich ciała dzięki wrażliwości na temperaturę. W latach 80. grupa naukowców z Danii zainteresowała się tym wynalazkiem i postanowiła go troszkę ulepszyć. Wydali bardzo dużo pieniędzy i poświęcili dużo czasu na to, żeby stworzyć materiał Tempur. Początkowo służył on do celów medycznych, dla osób po urazach, w celu uniknięcia odleżyn. To jedyna technologia produkcji materiału składającego się z milionów otwartych, okrągłych komórek, dzięki czemu używając tego materiału czujemy się jak w stanie nieważkości, ponieważ to materac albo poduszka dopasowuje się do naszego ciała, a nie my do materaca.
Poduszka, którą testowałyśmy, to model Sonata. Jest ona specjalnie wyprofilowana dla osób, które śpią na plecach bądź na boku, ale jest również odpowiednia dla osób, które bardzo często w nocy się przekręcają albo przewracają.
U nas jest to rozmiar M. Jeżeli chodzi o rozmiar, to one nie różnią się jakby szerokością czy
Długością, tylko po prostu wysokością.
długością. Tak.
Jeżeli mamy S-kę, to mamy bardzo niską, M-kę taką średnią, a L-kę bardzo wysoką.
Te dane są określone w centymetrach na stronie Tempur. Link macie w opisie, więc możecie sobie śmiało sprawdzać. Nasza poduszka kształtem przypomina serduszko. My z Adusią właśnie mamy tendencję do spania na plecach i przewracania się w nocy na boki. Wobec tego wybrałyśmy właśnie tą. Choć powiem Wam, że wybór nie jest tak oczywisty, bo na stronie jest bardzo dużo dostępnych poduszek dla osób śpiących na plecach, na brzuchu, na boku, różne, przeróżne. Link macie w opisie, sprawdzajcie sobie.
No każdy coś znajdzie na pewno dla siebie.
Poduszka świetnie dopasowuje się do pozycji ciała. Kiedy się przewracamy z boku na bok, to dzięki temu wycięciu głowa jest ciągle podparta. Ja na przykład nie biorę już ramienia pod poduszkę, żeby tutaj mieć wsparcie, bo dzięki temu wcięciu właśnie w niej to świetnie mieści się w niej ramię i głowa zaraz Zaraz za nią.
<laughs> No nie ucieka po prostu. Rozmawiałyśmy z wieloma użytkownikami tych poduszek i jedną z nich jest nasza znajoma, która przez 10 lat ma tą samą poduszkę z firmy Tempur. Powiedziała nam, że przez te 10 lat nie zmieniła ona ani kształtu, nic się z nią nie stało i nadal służy jej tak samo jak na początku, więc kupując ją mamy tą pewność, że naprawdę będzie nam służyła na lata.
Dla mnie największa taka wyczuwalna różnica była, kiedy zasypiałam, bo kładłam się i po prostu było mi wygodnie, mogłam od razu zasnąć, a nie przewracać się z boku na bok i szukać tej odpowiedniej pozycji, która by mi odpowiadała. Ale oczywiście też bardzo ważną sprawą jest to, że ja się nigdy nie zbudziłam z bólem pleców, czy tutaj bólu odcinka szyjnego. Nie było to w ogóle, nie było takiej sytuacji.
No ja na przykład nie mogę się doczekać wieczorami, aż położę się spać na tej poduszce i zasnę, bo jest naprawdę bardzo wygodna.
Co to było?
Wsówka. <laughs>
<laughs> Zdajemy sobie sprawę z tego, że cena 500 zł za poduszkę może wydawać się ceną nieco z kosmosu, ale wiecie, nie oszukujmy się, te poduszki są z kosmosu. <laughs> Pół roku temu dostałam bardzo podobną poduszkę. Wtedy jeszcze na tempurze nie spałam i nie miałam do czynienia w ogóle z tym materiałem. Dostałam jakby podróbkę takiej poduszki z takim materiałem i przez pierwszy miesiąc wydawało mi się, że jest ok, jest bardzo wygodnie, super, ale potem okazało się, że jedna strona poduszki, na której spałam, się wyleżała, więc przewróciłam na drugą, spałam na niej, wyleżała się i tak samo z trzecią i z czwartą.
I zrobiła się płaska.
Tak, więc niestety poduszka się spłaszczyła, wyleżała i już nie ma tych samych właściwości, które miała wcześniej, niestety. Ta poduszka od początku nie reagowała tak jak Tempur, ale ja jeszcze na tamten czas tego nie wiedziałam. A teraz, no sami zobaczcie.
Tempur to Tempur. Firma ta stawia na jakość snu i wygodę i komfort.
My z testu poduszki jesteśmy bardzo zadowolone. Nie sądzę, żebyśmy po poznaniu komfortu spania na poduszce firmy Tempur mogły wrócić do jakiejkolwiek swojej poprzedniej innej. Możecie śmiało zabrać tą poduszkę ze sobą w podróż. Ty już nieraz to robiłaś.
Tak.
One przychodzą właśnie w takim pudełku, jak tutaj widzicie, z rączką, także nie ma się co bać, że gdzieś tam w transporcie ucierpi, tylko zostawcie sobie pudełko. Jeśli odcinek Ci się podobał, to będzie nam miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę pod filmem i subskrypcję. Tymczasem żegnamy się z Tobą i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Hej!